A ja przymierzyłem i jeb.
Uwaga, wrogi żołnierz.
No,
Fajne akcje są czasami, jak masz dobrą komunikację, to fajne akcje wychodzą czasami.
czasami. Wiadomo, że tak, nie? A widzisz, Rocket tutaj na streamie gadał, że ten.
Wróg się desantuje.
Nawet dzisiaj, jak żeśmy pisali, nie wiem, czy akurat wtedy miałeś włączonego tego streama, że według niego snajperki są w chuj mocne, jeśli by to były na przykład customy, na customach jeśli by grali, to snajperki niezabijające na hita są w chuj mocne, bo zostawiają ci tylko 1 HP, czyli jesteś kurwa na napierdnięcie.
Patrzcie w górę. Starczy tego szkolenia. Czas się zmierzyć z wrogiem.
Ale na publikach są słabe, nie? Na publikach dobrze by było, jakby zabijały na hita.
Ale co to za różnica customy czy publiki?
Bo wiesz, na customach jak chodzi im o to, że jak wiesz, na customach jak stawiasz sobie serwer, masz turniej
Battle Royale.
No.
i grają naprawdę najlepsi z najlepszych, no to wiesz, kogoś zostawiasz na hita, to ktoś tam z drużyny go dobije, bo jest tylko na hita, nie?
Uwaga, zbliża się chmura gazu. Udać się do bezpiecznej strefy.
Na publiku tak to nie wygląda.
A już ja się zesrałem, że z takimi są kurwa mistrzami rozgrywki. Jezus Maria, bo się tak podniecałem za bardzo też tym wszystkim. Gierką głupią. Powiem ci tylko tyle.
Znaczy wiesz, no, ale bo
Co to za różnica? Jak jest gościu daleko i snajper go ściągnie, to zanim dobiegnie z drużyny, to się podniesie i skawuje.
wiesz co, ale wiesz, inaczej grają drużyny, które naprawdę są dobre.
No właśnie wiesz, co powinno być? Czekaj, bo ktoś tu mi imprezę rozpoczął, nie wiem po co.
Masz gościa na plecach.
Wytropić i zabić. Wrogie sejfy w wyposażeniu zostały zlokalizowane. Zabezpieczyć ich zawartość.
Skurwy syny pierdolone.
Zabiłeś ich?
Tak.
No dobrze, ja temu jednemu ściągnąłem całego kewa, ale już nie miałem naboi i spieprzyłem. Ale bardzo ładnie. Dobra, chodź na te sejfy, bo to trzeba porobić, wziąć hajsy i coś działać. I znowu kurwa nie idziesz ze mną.
No idę, lecę za tobą przecież. Bo kurwa jest początek meczu, trzeba kurwa jakieś bronie podnieść, szabrować.
No to po drodze, jak będziemy podnosić te, to będziemy sobie bronię łapać.
Po drodze jest kurwa pustynia.
Nie, właśnie sejfy są w domach.
To właśnie idę. Czekaj, gdzie jest drugi sejf? Bo tu są dwa w tym domu.
Nie, jedny.
Nie, czekaj, nie, myślałem. Pojebało mi się.
Nad nami BSP wroga. Jeden sejf otwarty.
Kurwa, już to
Zostały
Już
jebane BSP.
dwa.
BSP, kurwa. Skąd oni to mają, powiedz mi?
Dlatego...
Ej, jeszcze nalot poszedł tutaj.
Nie wiem, znajdują ze skrzynek. Na nas?
No tutaj na mój domek.
Nie wiem, nie wiem. Czy ja tutaj...
Czekaj, dobra, czekaj, to będziemy się razem trzymać, bo tak to. Pewnie...
Wiesz co? Nie wiem. Dobra, idziemy na następny safe?
Tak, dawaj, idziemy razem tutaj. Tutaj, dobra.
Na który? No to na tamten, no to chodź na ten dalszy.
Na ten.
Nie wiem, bo dlatego dla mnie tutaj w tej grze jest duch podstawą, mimo że tych BSP-ków nie ma dużo, nie?
Ej, czekaj, a nie, to ty, dobra.
Ale mimo... Tutaj były skrzynki, to trzeba szabrować w domach obok.
Nie, nie trzeba, trzeba najpierw sejfy zrobić.
Pójdź z tymi sejfami, kurwa.
Potem sobie będziemy szabrować.
Mamy otwarte dwa sejfy. Zabezpieczyć ostatni.
Mam bezpa.
Oj, teraz na ostatni. Tu sobie możesz poszabrować, jak chcesz. Pozwalam ci.
O kurwa, ja pierdolę.
<laughs>
Dziękuję, panie Bobanie.
Zidentyfikowano liczne twierdze. Miejsca oznaczono na mapie taktycznej.
Gdyby nie ty, nigdy bym sobie na to nie...
Auto jest pod naszym sejfem.
JLTV, tutaj.
Podjeżdżają nas.
Tracicie teren.
Nasz? Nie.
Nie, pojechali.
Nie, oni przejeżdżają dziś. Oni chyba nie wiedzieli, że my tu jesteśmy.
No ja jestem na dachu, raczej mnie widzieli.
Dobra. Aha, chyba, że tak. Ty, ale tu jest skrzynka, gdzie ona jest? Czemu ja jej nie widzę? Ja mogę BSP włączyć jak w razie czego.
Nie, nie, ja mam radarek, ja puszczę radarek tutaj.
Wrogi BSP w sektorze.
Aha, dobra. Ty, masz tam... Masz tam gościa. Tu jest drugi.
A są, no.
Leży jeden.
Lecę, lecę tam.
Naszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
Zabity. Gdzie jest drugi? Tu jest przy mnie. Leży, zabity. Uff. Bez PK ma, dobra. Maska, pięknie, dziękuję. Nie mam jeszcze kamizelki, abyś miał, to wejdą mi tam zabierz albo coś, bo trochę lipa.
Dobra.
Rozkładam sonar!
Okej, bo pan czekaj, bo widzę, że są zapierdalasz na ten safe.
O, kamizelka.
Udało się zabezpieczyć całą zawartość. Kontrakt wykonany.
Dobra, teraz gdzie mam jakiś sklepik? A oczywiście nie ma. Ty, no nie ma sklepu, kurwa. No ja pierdolę, paranoja. A jest tutaj taki RKM, taki kurwa, tak wali jak armata normalnie. No, kolejny BSP.
Oj, nie wiem, bo ja tymi RKM-ami to w ogóle nie gram.
Wujek, czekaj, ja wyposażę sobie i wezmę sobie drugie BSP, dobra.
Paralizator, tutaj!
Ty, kurwa, ile ja mam pieniędzy? To trzeba iść. Aha, nie ma, mówisz, nie ma sklepu, kurwa, no to wspaniale.
No nie ma sklepu, musimy, nie wiem.
O ja. Sklep jest, kurwa, na górze.
Poproszę o przelot zwiadowczy!
Ja
Przyjąłem. BSP działa nad obszarem walk.
Nie ma chyba tam, chodźmy na ten sklep, bo tam nie pokazuje nam tego BSP, żeby tam ktoś był, chodź, idziemy.
Wrogi BSP aktywny.
Były już zrzuty?
Nie, to gdzieś skrzynka, gdzie ona jest? A tu jest. To jest ślepy człowiek.
Nie wiem, czy były zrzuty już, czy nie było zrzutów? Bo nie wiem, czy mają.
Nie, nie było.
BSP ma mało paliwa.
Aha, czyli nie mają duchów, czyli teoretycznie tu nie powinno nikogo być.
Wraca do bazy.
Wrogi BSP w sektorze.
Jaki wrogi BSP, jak ja przed chwilą tutaj rzuciłem BSPK i nie było nikogo.
Ale ktoś. Ale też wiesz, nie wiesz, jaki to jest zasięg, Boban, nie? Nie wiemy, jak to dokładnie działa na 100%.
O, to jest ten budynek, w którym nam się kończyła wtedy mecz, co wygraliśmy dwójki.
Tak, no to jest ta policja tutaj.
Czekaj, gdzie to jest ten? Tutaj jest ten sklep, idziemy, chodź wujek.
Czekaj, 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 bo ja tutaj do góry. Gdzie ty jesteś?
Jak będziemy bliżej sklepu, to puścisz BSPK.
Aha, bo ty miałeś jednego, tak?
Jak to było szabrowane. Tak, ja miałem jedno, znaczy powinny mieć dwa, ale oczywiście jakiś bug zjebany, nie? Że nie, ta gra nie była bez sobą, jakby coś nie zjebało. Dobra, puść tego BSPK.
Sojuszniczy BSP na miejscu.
No, na sklepie są goście.
No kurwa, jest na sklepie drużyna. Kurwa. Na sklepie jest drużyna i podbija do nich druga.
I zaraz... I obok. To czekaj, może by się tak spotkali, nie, ale tam ci uciekałem.
No. Tak.
Na razie się nie ruszaj. Bo jeszcze położyli minę koło sklepu.
Ale czekaj, w którym miejscu jest sklep? Tak swoją drogą, czekaj, muszę
Tutaj, tutaj.
Ostrożnie, mamy zagrożenie w sektorze.
go.
Tutaj jest sklep. Tu gdzie stoi gościu.
Potwierdzam. Łupy tutaj.
Czekaj, idą na lewo, idą na lewo.
Dobra, widzę ich. To oni odbiegli.
Oznaczam wroga.
Teraz jak ich tak oznaczasz, to oni chyba mają właśnie komunikat, że dostrzeżono.
Właśnie ja nie wiem, czy oni mają komunikat?
Czekaj, oni spierdalają.
Chyba nie. Ja idę na drugi brzeg. Płynę znaczy się.
Dobra.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Jest, podbiega gościu do...
Wroga!
Jest mocno obity, bez kewów. Bez kewów jest, napierdalamy do niego, Boban.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa! Ty! Skąd ten się wziął, gnój?
Wrogi nalot na waszą lokację.
Ja pierdolę! Ale
Wroga mina kasetowa aktywna.
Sojusznik trafił do gułagu.
skąd ten typ się wziął?
Jeśli przetrwa, wróci do walki.
Mnie to kurwa ciekawi. Ja pierdolę, masakra. A to nie był ten, którego on zrzucił?
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
Zbliża się wrogi nalot.
Kurwa.
Ten, który mnie powalił, to nie był typ, którego on zrzucił?
Musisz walczyć o powrót do akcji.
Ciekawe.
Nie, ten, który zrzucił, to ja go zabiłem tam w środku, a ten obiegł jakoś. Nie wiem, oczywiście mnie zaskoczył, nie? Czekaj, bo ja chyba cię widzę, tak, widzę cię z góry. Masz gościa, drugi ci biega z boku.
Dobrze, udało się, kurwa. Dobra, ja lecę na jakiś zrzut. Chyba na Rohan.
Leć tam. Aha. Trzeba było tam lecieć. Podnieś z ziemi to, co miałeś, tam jeden gościu został.
Czekaj, chociaż...
Chyba...
Ale w którym to było miejscu, Boban?
No ja nie mogę mapy podglądać teraz.
Ja nie wiem, w którym to było miejscu. Kiedyś w starym Warzone, jak ginąłeś i wracałeś, to miałeś czaszkę. I było wiadomo, gdzie jesteś. A tutaj tego nie ma, kurwa.
Musisz mapę znać. To zawieś się w powietrze, ja za 10 sekund wychodzę.
To kurwa nie znam mapy na tyle.
To ci pokażę gdzie.
Boban, ja lecę po zrzut, ja to pierdolę za to. Lecę po zrzut.
No dobra. No nie, jedną sekundę miałem i wyrzuciło mnie do walki.
Tak często przecież jest.
Nie.
O kurwa, mam pod sobą typów. Kurwa, mam tutaj typów, nie wiem, czy gwiazdki, czy nie.
Nie ma już. Czekaj na transport.
Ty, dwóch rozjebałem.
Twój oddział został zabity.
A, ja zginąłem.
Teraz wszystko zależy od ciebie.
Wszedł mi, kurwa, ja tylko z pistolecikiem pierdolonym. A to był jeden typ, kurwa, szkoda. A, widział ten mój zjebany laser.
To są dobre łupy.
Aj, szkoda. Ty, robią Bobaniuka.
Tak? No to dobra, to już zaraz. Dobra, to już tam chuj na pałę lecę. Albo się uda, albo nie.
Zaczęli dopiero, bo to jeszcze dopiero podnieśli pierwszy element, bo tam musisz kilka pierwiastków zebrać. A ty mnie zrzuciłeś.
No.
Ty jesteś w tym sklepie?
Tak, nie ma tu nikogo teraz. Fuj plecaków leży, ale wszystko...
Ale tam co zginęliśmy?
Tak.
Aha. To lecę tam do ciebie.
A masz hajsy, to sobie coś może kupisz nawet. Ile zobacz, jaka tu rzeź, kurwa, nie? Dobra, ja puszczę drona, bo chuj wie, może tu się znowu gdzieś czają jakieś.
Dron zwiadowczy działa!
Tam już nie było żadnych broni fajnych.
Nie widzę tu nikogo.
Czekaj, czekaj, bo ban, bo to jest... Czekaj, w sumie ja mam kasę, żeby sobie kupić chociaż jedną broń swoją.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ale pierdolę, nie wiem. Ty, a my i tak musimy iść do sklepu.
Kup se.
Akumulator drona zwiadowczego rozładowany.
No. Idziemy do strefy, nie?
O, chyba tak.
Ty, jakby tu popłynął, to dopłyniemy tutaj jest, zobacz.
Poda. A nie ma...
Ruszam tam!
Do zrzutu?
No.
Możemy spróbować, tylko że teraz jak podniesie zrzut, wydaje mi się... Chociaż nie, teraz jeszcze chyba nie.
A ja nie mam swojej broni, bo ja ciebie wykupiłem, to ja i tak nie mam broni.
Nie wiem czy... Aha!
Ja miałem tam 4, nie, 5200 i ciebie kupiłem, zostało mi 1200, nie?
Aha, no tak.
Wróg pojawił się w okolicy.
Wróg w okolicy, spoko.
Ktoś tam lądował właśnie na ten zrzut. Właśnie gościu lądował z tego, z gułagu. Na zrzut.
No to trzeba go pocisnąć tutaj, nie?
Zanim my tam dojedziemy, to on już podniesie broń.
No to i tak go pociśniemy.
Zbliża się gaz.
<laughs> I to mi się kurwa podoba.
Jak tyś tu wylazł?
Gdzie ten gość spierdolił tak szybko?
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
Jezu, mam 30 nabojów. Idę gdzieś do jakiegoś domu szukać czegoś, bo przecież to ty.
No ja też nie mam nabojów w ogóle. No ja też nie mam amunicji. Trzeba gdzieś iść szabrować.
Tu mam gościa.
O kurwa!
Dostał z tego, a nie mam amunicji już.
Wrogi BSP aktywny.
Boban, ja nie mam ammo, ja stąd spierdalam. Ja idę na dach, tu jest linka. Ja się nie będę z nimi strzelał bez amunicji. Czekaj, tam jest skrzynka czerwona. Nalot precyzyjny. Kurwa, nie było w tej skrzyni za wiele. Oni cały czas tu biegają, kur... Biegają tu w chuj.
A tutaj są gdzieś.
Żeby oni nam tu nie wjechali tym wejściem.
Weszli w mojego Claymora, cały pancerz gościowi zbiło. Czyli są na samym dole. Dobra, chodź na ten dach obok. O, czerwona skrzynka.
Gdzie na dach obok chcesz iść?
No tutaj, patrz na mapę.
A. Dobra, dobra, to czekaj, lecę tam.
Dawaj, idziemy dalej.
Kurwa, czekaj, bo ja na dół skoczyłem.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Jesteś, Bobandzie, na dachu, tak?
Mhm.
Ja idę do ciebie, idę, idę.
Ja mam trochę amunicji do tego, ale mam mało do Feneka.
Ja mam amunicję.
Chodź na ten wyższy, na ten wyższy tutaj, zobacz.
Ale to musisz...
Da się ze skoku linkę złapać?
Nie, nie da się. Nie.
A, czyli musisz z ziemi.
Tak.
To idziemy na dół. O kurwa, ktoś do mnie bije.
Ktoś strzela, ktoś strzela. Skąd?
Tamte typy z tego domku, które tam mieliśmy na dole, tych, wiesz. Z tamtego domku gdzieś biją. To są chyba te typy. Tamtąd skąd żeśmy przyszli. Boban, ja bym na ten wyższy, na dół i...
Lecimy na ten wyższy? Dobra, lecimy.
Nadlatuje chmura gazu.
Mam nalot jak coś.
Nie widzę ich, tych typów. Skąd oni do ciebie strzelali?
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
No gdzieś stamtąd, ale to wiesz, no to teraz już też ich, może się już... Wiesz, czy oni nie będą nas podchodzić?
Ja tutaj.
Ale wiesz, no tu jest Boban klatka. Oni po klatce mogą wejść.
Ja mam czujnik pulsu, jakbyś ich słyszał, to mów. Tam idą goście.
Wróg oznaczony.
A wchodzą do tego budynku, co tamte chuje siedziały, to się będą z nimi naparzać. Ty, my jesteśmy tak w sumie w środku, chodź wujek, sobie tu przypilnujemy tych drzwiczek. I może będzie tutaj...
Tylko że na górze ten wysoki wieżowiec też jest.
No to musielibyśmy mieć w chuj pecha.
Jak będziemy tam mieć drużynę, to nas tu wybiją jak kaczki, kurwa. A ja przypuszczam, że prędzej czy później ktoś tam na górę wejdzie.
Nie wierzę w takie rzeczy.
No kurwa. Boban, idziesz na dół? Ja bym też poszabrował, kurwa, bo ja nie mam ammo.
Ja sobie właśnie, no wiem, też sobie próbuję. Coś, ale tu nie ma nic. Nawet nie ma pół piętra, żeby się skitrać. Nie, ja wracam na dach, chcesz to idź.
Idę zobaczyć, bo... Znaczy, bo ja za bardzo nie mam amunicji, nie? Ja potrzebuję ammo. Ale tutaj nie ma za wiele. No. Chuja jest. Tu jest tylko wyjście do jakiegoś przedsionka i już później wyjście na drogę.
Rzucam wabi!
Także nie ma tutaj nic, wracam do góry.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
No tutaj masz drzwi otwarte, snajper ci nie dychnie, pogląd na linkę masz. O co ci chodzi? Miejscówka jak złoto, ale już kurwa jesteśmy poza strefą. Pograne.
A faktycznie, no. Ale zobacz, Boban, tutaj masz też linkę. Mogą ci wejść z dwóch stron. No.
Wujek, dawaj na ten budynek tutaj.
Ruszam!
Dobra, no to lecimy. Ale nie wiem, czy dolecimy.
Musimy.
Nie, dolecimy. Dolecimy chyba.
Tu jest dron. O, BSP tu jest. Weź ten nalot, Boban. Masz miejsce?
Mam.
Weź go. Bo ja wziąłem bez...
Czekaj, puszczę dron. Ej, nalot, chowaj się do środka.
Pyk, patrz! Tak. Odejdź od drzwi, bo cię powali, bo to jest pojebana gra.
Zostało tylko 25.
Czyli ktoś nas już widział.
A niech nas widzi.
To teraz jak tam wyjdziesz, Boban, to wiesz.
Nie, nie, czekaj, czekaj, sobie tutaj otworzę drzwi i drona puszczę.
Wasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Tu są goście. Tam są na zboczu. O, dużo tutaj gości jest. Ojej, z każdej strony, wujek. Czekaj, tu masz gości.
Ja mam
Tam masz gości.
jeszcze bezpa jak coś.
Tu masz gości, strzelają się. Za nami są goście.
Wróg tutaj!
No, wszędzie kurwa są.
Wszędzie, dookoła są wszyscy.
Ja mam jeszcze bezpa jak coś.
Tu są następni.
Wrogowie w sektorze.
O Jezus Maria. Dobra, nawet stąd nie wychodzimy, wujek.
No, okej.
Nawet nie wychodź, z każdej strony. Ja mam nalot jak coś, nie? To tam by...
No ale... Ja mam jeszcze bezpa, ale to chyba zostawimy na koniec meczu, co?
Na koniec, no.
Ja idę zobaczyć, co jest na dole.
No i idź, idź.
Aha, nie, dobra, tu jest wyjście na zewnątrz, to nie wychodzi. A na dole nie ma nic.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową
O, jesteśmy w strefie,
Także nie ma sensu nawet tam wychodzić.
bezpieczną strefę.
jesteśmy w strefie.
A koniec meczu, kto wie, czy nie będzie na autostradzie, Boban.
Ja, poczekamy. Wiesz, że pierwsza dziesiątka jest...
Okej, ci jeszcze grają.
O, po tym meczu wyjdziemy zobaczyć ich, nie?
Ty masz, Boban, jakąś amunicję do PMA?
PMA, nie.
Zbliża się chmura gazu.
Ktoś wiertarkę rzucił.
Ale nie było u nas znacznika, ale gdzieś tutaj w naszym rejonie.
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
No. Dobra, niech się tam wybijają.
Niech się wyszczelają. My i tak nie mamy kamizelek, także będzie ciężko, kurwa.
A, żeby chociaż do pierwszej dychy wejść.
Co mówisz?
Do pierwszej dychy, żeby wejść.
Coś mi się wydaje, że warto by było na autostradę, kurwa, iść, bo autostrada może mieć koniec, końcówkę meczu tam. I tam byśmy mieli high ground.
No ale to cię no ale do gości masz, bo dookoła masz dachy wyższe i tam są wszystko goście.
Ja wiem, no ja wiem, że tam są wszyscy, no ja wiem.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Ej, w rogu tego budynku jeszcze będzie mieć strefę, wujek.
No ale to by trzeba było tam do niego przejść, kurwa.
No to zaraz, ale to ja mówię, to ja o górze, wyjdziemy na górę, nie?
Na górę chcesz, górą chcesz wejść na strefę?
A nie?
W sumie, no. Znaczy no, generalnie.
Czekaj, ale jeszcze, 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 moździerz teraz.
Ale na nas? Przecież nie wiedzą, że tu jesteśmy.
Nie, pewnie są gdzieś goście obok nas.
Zbliża się gaz. Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Mi się wydaje, że ktoś tu się zaraz wjebie. Dołu albo skądś. Bo nie wiem, czy może mogą wejść na dach jakoś od zewnątrz?
Mogą przeskoczyć. Co to było? Mam gości 14 metrów.
Co miało być?
Tak się teraz patrzę.
Ale
Kamizelkę masz?
1-1,
I moździerz.
tu jest kamizelka.
Puść moździerz, puść moździerz.
Ja puściłem bezpa.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Cel oznaczony!
Dobra, puściłem tamten.
Puściłem na ten budynek
Tak jest.
Ale ludzi tu jest.
obok moździerza.
Łucznik 3-1 się zbliża.
Zbliża się do was chmura gazu.
No, masakra to będzie.
Nie wychylaj się, nie wychylaj się.
Bezpieczna strefa jest daleko. Zalecam się pośpieszyć.
Wroga mina kasetowa wykryta.
Brak trafień. Kiepsko.
Ale Boban, zobacz, strefa idzie w tamtym kierunku. Ty! <laughs> Haha! Powaliłem kogoś. Widziałeś, Boban?
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Jesteście w pierwszej dziesiątce. Świetnie. Tracicie teren.
Strefa jest z powrotem na tamtym budynku.
Jesteście daleko od bezpiecznej strefy. Lepiej się ruszcie.
Ja tam dwóch typów powaliłem, ale chyba się podniosą mi. O kurwa, ja zeskoczyłem, ja pierdolę, spadłem znaczy się. Niedobrze, bardzo niedobrze.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Czekaj, jestem w strefie.
Zbliża się chmura gazu. Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Leci Semtex!
Tu masz Tu jest kamizelka, Boban. Na dole.
Zabity.
Tylko piątka. Pełne skupienie. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Tam jest gościu, wujek.
Wróg w ruchu.
Ale został ile? Gdzie jest gość?
Nie wiem.
Dobra.
Ty, wygrane, ale jaja.
<laughs> No, pięknie żeśmy to rozegrali.
<laughs> Bez kitu.
Dobrze.
Ej, jednak high ground jest ważny.
Co jest dobre?
High ground, bo co ja cały czas na tym dachu obserwowałem, ty tam na dole sobie radziłeś ekstra. Fajnie, fajnie.
No nie, mi tam na dole też dosyć dobrze poszło. No ja tam spadłem, nie udało mi się wejść na górę, bo spadłem, jak skoczyłem, kurwa. Ale no, elegancko żeśmy to rozegrali, kurwa. Dobrze wyszło. Komandos, kurwa.
Pięknie, pięknie, bardzo ładnie.
Patrz, 7-5. Jakbyśmy mieli, bo mam takie mecze, żebyśmy mieli tyle zabójstw, to ja bym był naprawdę content.
Ej, czekaj, czekaj, a gdzie ty widzisz zabójstwa?
No, możesz włączyć tablicę.
Czekaj, czekaj, tylko sobie zapiszę filmik.
Utwórz tablicę.